Dziś, kochani, spotykamy się na pięknej uroczystości, kiedy wraz z nami Państwo młodzi, Aleksandra i Mateusz, postanowili wyznać swoją miłość, mówiąc o swojej wierności, miłości, szacunku, o tym, że planujecie swoje życie i w zdrowiu, i w chorobie, na dobre i na złe.
Ja, Mateusz, biorę Ciebie, Aleksandro, za żonę
Ja, Aleksandra, biorę Ciebie, Mateuszu, za męża, miłość i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci wierność oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
A wy co tak stoicie?
I wanna chase the light. I wanna chase the light. Pushing back the night. I wanna chase the light. I wanna feel alive till the bright sky is out. Until the morning breaks and we're shining like stars.
Tak się bawi, tak się bawi. I tak się bawi, tak się bawi. I jeszcze tak się bawi, tak się bawi. I o to chodzi.
Brawa dla Państwa młodych oczywiście, gorące brawa dla nich. Dobrze, mamy to.